Siema, siema, ja jestem ELzard i witam was w kolejnym filmie. Jeszcze przed rozpoczęciem filmu chciałbym was zaprosić do użycia kodu ELzard na KeyDropie i do zasubskrybowania kanału. Byłbym bardzo wdzięczny i super, jakbyście to zrobili. Ja bym podziękował, rozwijam się dzięki temu i jestem szczęśliwy. No i przechodząc do dzisiejszego tytułu filmu, czyli zimowych zakupów, czyli inwestowania jakiegoś tam, czyli kolejny nasz odcinek z takiej serii. Tak, dzisiaj co powiem? Mam taką frazę, kupujcie wszystko, co spadnie poniżej trzydziestu do trzydziestu pięciu procent. Może nie wszystko, ale większość rzeczy, która dla was samych, jak na to patrzycie, ma jakiś sens i co dla was po prostu ma sens. Jeśli patrzysz na to i widzisz, że to w jakimś sensie może się kiedyś wybić, bo twój tok jest rozumowania taki, że uznajmy, że skrzyni nie ma w dropie, daję po prostu przykład skrzyni, spadła o trzydzieści procent, to ona albo wybije po od razu promocji i znów wróci do ceny, jeszcze ją można zboostować, albo kupujesz ją długoterminowo, taniej cenie po prostu, żeby jak najtaniej ją skupić i potem ją po prostu sprzedać za duże pieniądze po dwóch latach. Wszystko jest super i się z tym oczywiście zgadzam, bo lubię kreatywność ludzi i takie, no to może nie jakaś duża kreatywność, ale logiczne myślenie po prostu. I tak, w tym filmie chciałbym wam pokazać kilka rzeczy. Przede wszystkim zestaw piątkowy z I M Rio dwa tysiące dwudziesty drugi, Daścik, dwójeczka i Miraża, polecam. E, Daścika bardziej, mam mojego ukochanego kałacha złota arabeska, który jest moim celem aktualnie w C S ie. Jest to daleki cel, bo kałach praktycznie kosztuje co mój prawie cały ekwipunek, ale w przyszłości wierzę, że zdobędę go i będę się o niego starał. E, ładne wybitki, ładne ceny. E, pff, mam nadzieję, że zestaw sporo spadnie w święta. Do jakichś, mm, modlę się o osiem złotych, tak szczerze, i myślę, że może się to wydarzyć. Często tak zestawy spadały i wtedy sobie ich po prostu trochę skupię i poczekam na long term oczywiście. Więc taki long term zestawików, spoko opcja. I ten Mirażyk jeszcze, on jest gdzieś tutaj dalej, o jest Mirażyk. Też spoko opcja, on jest z awką, tak? Tak, awka pustynna hydra. Też spoko aweczka. O, Fenek pustynny, też nie najgorszy digiel, no wiadomo, nie jest moim zdaniem najlepszy, ale są gorsze. O, za siedem złotych coś ładnie skupił. No i tak samo bym to zrobił może do dziewięciu złotych, bo to jest chyba droższe czy tańsze? Nie, no droższe, czekajcie, piętnaście złotych, a to jest aktualnie, no, ta sama cena, więc też osiem dziewięć. Eee, bo to spoko ceny. No i tak, druga skrzynka, czyli pewniak skrzynki. Eee, wszystkie skrzynki oczywiście spadną o... Jak spadną, jak spadnie skrzynia o trzydzieści procent, kupuj. Skrzynia spada o trzydzieści procent, kupuj. To jest taki pewniak na long term moim zdaniem. Ty chcesz pewny inwest? Skrzynia spada o trzydzieści procent, kupujesz. Tylko nie polecam innej skrzyni C S dwadzieścia, to jak wiadomo. Jebać tą skrzynię, moim zdaniem to jest gówno. Ja nie lubię stać tej skrzyni po prostu, więc tak no to patrzę, nienawidzę tej skrzynki. Ale polecam bardzo serdecznie skrzynię cienia, którą gdzieś tutaj miałem. E, skrzynia Broken Fang, skrzynia cienia jest. jeden dwadzieścia dziewięć, a można chyba skupić za jeden dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. jeden dwadzieścia sześć możecie na nią skupić. Teraz. Jeszcze nie ma takich dużych promocji, niczego. Wszystko wejdzie. O Jezu. Jak ktoś zadziała na tym, to za złoty dziesięć, złoty pięć, złotówkę może nawet. Możemy się na chciwca pokusić. O ile tak się stanie, ale jeśli tak się stanie, Piękna inwestycja. Spoczko skiny moim zdaniem. Bardzo się podobają. U S P, zabójstwo potwierdzone. Bardzo ładny skin. I M cztery A jeden S złoty zwój. Mi się strasznie podobają. Fioletowe też niczego, niczego sobie. Przepraszam za, przepraszam za moją dykcję. Kałach mglisty front i S S G żelastwo. Bardzo ładne skiny. No i dagercy to średnia taka kosa, ale jest, skiny są moim zdaniem bardzo ładne w skrzynce. Skrzynka sięgała ogólnie do prawie dwóch złotych. W jednym okresie to złoty siedemdziesiąt osiemdziesiąt. O tutaj, złoty osiemdziesiąt było. No praktycznie było złoty osiemdziesiąt, tylko wykres wam tego często nie pokażę, nie? Bo to wykresy są trochę zbugowane. O, tutaj nawet macie złoty dziewięćdziesiąt, prawie dwa, jak mówiłem. No dwa pewnie było, tak szczerze. Myślałem, że trochę osób sprzedało po dwa. I jak ta skrzynia mi się wydaje, że w niedługim czasie odbije do dwójeczki znów. Taki złoty osiemdziesiąt to jest kwestia czasu. I skupić ją za złotóweczkę idealnie. Powiem wam, że złotek się uda oczywiście. Polecam serdecznie. No i piszcie swoje propozycje na święta. Ja będę jeszcze nagrywać więcej filmów ze świąt i pewnie inwestowania i w co fajnie, co się dzieje na rynku. Też pewnie będę spędzał je z rodzinką, więc nie wiem, czy będzie aż tyle kontentu. Teraz też trochę przerwy mam. No i co? Wszystkim życzę wesołych, szczęśliwych świąt, żeby dobrze się na nich bawili z rodziną. Jak brzmi to, brzmi to źle, bawienie się z rodziną na świętach, ale wiecie, o co mi chodzi. No i co? I zapraszam do lajkowania, subskrybowania i używaniu kodu ELzard na KeyDropie. Już może jakaś kiedyś współpraca, kooperacja, co? Może, może, nie wiem. I co? Pozdrawiam też Fiako po ostatnim filmie, spoczko film na kanale, możecie zobaczyć wraz ze mną, z Johnem, z Kewusem i z Maciastym. Film spoczko o inwestowaniu właśnie w święta i w co warto. I co? To było na tyle w tym filmie. Dziękuję za oglądanie się, za, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.